Dziś Pilanie ze swoim liderem krajowym Rafałem Dobruckim i super Hansem, profesorem z Oksfordu, Hansem Nielsenem, goszczą w Zielonej Górze. Zielonogórzanie po dotąd rozegranych spotkaniach dwa punkty w swoim dorobku, wygrana przed ośmioma dniami w zaległym pojedynku w lubuskich derbach z Pergo, porażki wysoka w Lesznie i dość niespodziewana w Ostrowie z tamtejszą Iskrą, ale jak to się stało, Państwo mieli okazję oglądać na ekranach telewizji przewodowej Zielona Góra w naszej relacji na Państwa ekranach Wielki Hans, trzydziestodziewięcioletni Duńczyk, multimedalista Mistrzostw Świata Seniorów, tak w drużynie, jak i w parach, jak i indywidualnych tytułów tych na żużlu sporo w dorobku Hansa Nielsena. Za chwilę prezentacja zawodników, jeszcze sprawdzanie pól startowych, tak przed zawodników zielonogórskich, jak i zawodników Pilskiej Polonii. Rafał Dobrucki w tym sezonie już w roli seniora, aktualny wicemistrz świata juniorów z finału z Mszeno. Drużynę Pilskiej Polonii do prezentacji przyprowadził menadżer tej drużyny Janusz Michaelis. Z numerem pierwszym, ten, o którym mówiłem, największy, najwyższy polski żużlowiec, aktualny wicemistrz świata juniorów Rafał Dobrucki. Z numerem drugim jego rówieśnik, imiennik Rafał Kowalski. Z numerem trzecim wychowanek Gdańskiego Wybrzeża, popularny Olszak, czyli Jarosław Olszewski. Z numerem czwartym, dobrze znany na tym torze Robert Kessler, który posiada dwa obywatelstwa, uzyskał licencję w Polsce, a więc Rafał Kessler, Robert Kessler z numerem czwartym, z numerem piątym Hans Nielsen, którego jednak mamy troszeczkę dalej, nie na swoim miejscu. Teraz dopiero przemieszcza się Hans Nielsen właśnie na swoim miejscem z numerem piątym. Z numerem szóstym tego zawodnika przed chwilą Państwo widzieli Mariusz Franków, dwudziestolatek, z numerem siódmym wielce utalentowany junior drużyny Pilskiej Polonii Rafał Okoniewski, z numerem ósmym objawienie tegorocznego sezonu wychowanek Pergo Gorzów, obecnie w barwach Pilskiej Polonii Robert Flis. Drużynę zielonogórską do prezentacji przyprowadził Lucjan Gościak, kierownik drużyny. Z numerem dziewiątym dziś jako prowadzący parę trzydziestoletni Sławomir Dudek, obok niego przywitany niestety gwizdami na zielonogórskim stadionie Jarosław Szymkowiak. Z numerem jedenastym Grzegorz Walasek, najlepszy jak dotąd w tym sezonie zawodnik Z K Z-u Polmos. Z numerem dwunastym dziś jednak w podstawowym składzie, bo jego występ stał pod dużym znakiem zapytania, Andrzej Huszcza. Z numerem trzynastym straniero drużyny zielonogórskiej Anglik Chris Louis. Z numerem czternastym pierwszy z młodzieżowców Sebastian Smoter, obok niego z piętnastką Grzegorz Kłopot, rezerwowym w drużynie zielonogórskiej Tomasz Kruk, który właśnie Państwa pozdrawiał. Poznali Państwo składy obu ekip. Wydaje się, że teoretycznie faworytem tutaj na torze w Zielonej Górze Pilska Polonia. Trzy zwycięstwa cenne, komplet punktów drużyny.